Cześć, witajcie, Czarek Kolasa, kanał Lucky Punch oraz Przegląd Sportowy. Witam po dłuższej przerwie. Wracam z tematem Mateusza Masternaka, jednego z najlepszych zawodników polskiego boksu bez podziału na kategorie wagowe. Pojawiła się informacja z grupy Knockout Promotion, że Mateusz może zawalczyć, że Mateusz zawalczy czwartego października w Zakopanem na gali w Nosalowym Dworze. To jest taki cykliczny event, który chyba od dwa tysiące siedemnastego roku organizuje Knockout Promotion właśnie w, w Zakopanem. Dosyć spora impreza, bardziej taka zamknięta, bardziej biznesowa, stoliki, ale generalnie na tych galach też są bardzo ciekawe walki, również chociażby eliminatory. W jednym właśnie eliminatorze I B F Masternak w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, prawie trzy lata temu, zawalczył, zawalczył z Jasonem Whiteleyem o, w eliminatorze I B F. Później oczywiście Mateusz nie zawalczył z Opetają, tylko z Billamem Smithem o pas W B W, ale to już oczywiście inna kwestia. Europejska Unia Boksu wyznaczyła do walki Mateusza z mistrzem Europy Leonardo Mosqueę, Mosqueę, nie wiem, nie wiem do końca jak się wymawia to nazwisko, ale to jest mistrz Europy, bardzo dobry zawodnik w rankingach, we wszystkich czterech rankingach światowych W B A, W B O, W B C i I B F jest w top piętnaście, bardzo wysoko jest w federacji, w, w federacji W B A, ale no akurat ta federacja jest troszkę na uboczu teraz, tam są bardzo mocno rosyjskie konotacje, polscy pięściarze raczej tam nie, nie wędrują w te, w te rankingi i, i tu bym raczej nie szukał tej późniejszej walki ewentualnie o pas W B A, ale trzeba przyznać jedno, że to jest, to otwiera, otworzyłoby drogę do, coś, do, do czegoś ciekawego dla Mateusza. Mateusz walczył w grudniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku z Chrisem Billamem Smithem o pas W B O. Wiemy, jak się ta walka zakończyła, wiemy, jak szło Mateuszowi, jak bardzo wysokie tempo narzucił wtedy i naprawdę jak był blisko tego, żeby zostać mistrzem świata. Może nie jakoś bardzo blisko, bo to jednak była, było jeszcze kilka rund do końca i nie wiadomo było, jak to się by potoczyło, gdyby nie kontuzja, gdyby nie, gdyby nie ten uraz, ale mm, no wszyscy widzieliśmy jednak, że po takiej walce bardzo trudno będzie Mateuszowi wrócić do, żeby dostać od razu ekspresowo walkę o mistrzostwo świata. Wprawdzie Mateusz w rozmowie z Piotrem Jagiełło dla T V P Sport dwa, trzy tygodnie po tej walce powiedział o tym, że rok dwa tysiące dwudziesty czwarty może być rokiem ostatnim w jego karierze bokserskiej, że po prostu on poczeka na coś dużego i na tym się pewnie zakończy. Natomiast szybko nam się zapaliła lampka, nam dziennikarzom, ale też pewnie kibicom, trenerom, no że to nie jest takie proste, także po takich walkach często trzeba być bardzo cierpliwym. Mateusza kariera jest specyficzna, to był ka- kapitalny zawodnik na polskie warunki od, od lat, w czołówce nie tylko pound for pound polskiego boksu, ale też w czołówce kategorii cruiser. Natomiast to była jego pierwsza walka o mistrzostwo świata, o to prawowite, pra-, prawomocne, pełnoprawne mistrzostwo świata. Rocznik osiemdziesiąty siódmy, przypominam. E, oczywiście walka w dwa tysiące czternastym roku z Kalengą była o pas, ale interim W B A w Monako, w, Mo-, w Monte Carlo. Ta walka była o tymczasowe mistrzostwo. Tu mieliśmy walkę o pełnoprawny pas. No i teraz e, trzeba po prostu czekać. I oczywiście Mateusz był zdenerwowany, rozgoryczony, że no, to nie idzie w dobrym kierunku. Myślał też o kategorii Bridger. Udzielił takiej dłuższej rozmowy Rafałowi Mandesowi z Super Expressu, w której przekonywał, że nie jest do końca zadowolony z tego, co się dzieje wokół jego kariery, że spodziewał się czegoś więcej, być może ze strony promotorów. No ale jeśli na to tak patrzeć, to to rzeczywiście to nie był łatwy orzech do zgryzienia. Sytuacja w, w kategorii cruiser jest trudna. Gdzieś tam się oczywiście mogło mówić o tym, o tej walce, chociażby zapyta-, zapytają, pewnie jakieś wstępne nawet zapytania, czy po prostu krąg zainteresowań, czy tych kandydatów do walki, pretendentów do walki zapytają, bo nie było więcej. Natomiast no, wchodzić do walki z takim kotem, nie wiem, dwa, trzy, cztery tygodnie przed pojedynkiem, no to pewnie nie każdy chce, bo, bo to po prostu jest maszyna i najlepszy zawodnik absolutnie w kategorii cruiser obecnie. Natomiast no, trzeba się zastanowić, że teraz ta walka o Mistrzostwo Europy, jeśli do niej by doszło, bo jeszcze oczywiście grupa Knockout nie potwierdziła tego, dopiero Europejska Unia Boksu o tym mówi, natomiast no, zajrzyjmy też za kulisy um, tej gali czwartego października, jakie tam się pojawiają nazwiska. No, pojawi się chociażby nazwisko Adama Balskiego, Kamila Szeremety, który wraca mm, do, no właśnie, po takiej przerwie, czy myśleliśmy, że może już zakończy karierę, jednak będzie e, walczył. To wszystko raczej jest robione, taka karta dosyć pewnie krótka, pod po prostu walkę wieczoru. Takie walki się oczywiście zdarzają. Pamiętamy galę chociażby już pod transmitowaną przez T V P Sport w Łomży, kiedy Kamil Szeremeta walczył i bronił tytułu Mistrza Europy. Wszystko było robione pod walkę wieczoru, wszystkie pieniądze szły na walkę wieczoru, a reszta to po prostu były jakieś pojedynki mniejsze. Tu oczywiście nazwiska są dosyć ciekawe, no bo wiadomo, że Adam Balski walczył ostatnio z Diablo, Kamil Szeremeta miał, też to jest uznane nazwisko, już pewnie odchodzące, schodzący z boksu zawodowego, ale jeszcze nazwisko jest, więc natomiast no to, to pewnie będą takie po prostu sześcio, ośmiu rundówki, a, a wszystko będzie okraszone po prostu walką Mateusza Masternaka, który oprócz walki z Whateleyem w Zakopanem walczył jeszcze chyba dwa lata wcześniej, w dwa tysiące albo dwudziestym, albo dwudziestym pierwszym, chyba dwudziestym pierwszym z Armandem Krzokrzajem, właśnie w Zakopanem też sobie z-, poradził z rywalem. Rok dwa tysiące dwudziesty czwarty musiał być trudny. Dwa pojedynki, jeden dobry, drugi słaby. Ten, ten drugi, ten ostatni pojedynek po prostu Mateuszowi nie wyszedł, bardzo niewygodny rywal, dla niektórych kontrowersyjna decyzja. Myślę, że ktoś, kto by widział remis, czy nawet wygraną rywala, to też by nie, nie trzeba byłoby uznawać, tutaj nie mówić, że to jest jakieś oszustwo, czy Niesprawiedliwy werdykt, bo rzeczywiście ta walka mogła iść w dwie strony i część po prostu obserwatorów widzi, że nawet Mateusz tej walki nie wygrał. To nie jest, to nie, nie byłby bardzo łatwy pojedynek, to byłby, to będzie, to byłby bardzo trudny pojedynek z, z rywalem, z mistrzem Europy. To jest bardzo dobry zawodnik, notowany też w kategorii, notowany też w, w rankingu magazynu The Ring, czołówka wagi junior ciężkiej. Na razie zdobył tylko ten pas mistrza Europy, nie bronił go. To byłaby jego pierwsza obrona tytułu mistrza Europy. Zdobył go w grudniu ubiegłego roku. Zobaczymy, no, dla Mateusza to jest pewnie szansa na to, żeby szybko, jeśli wygrałby, no to pewnie w przeciągu półtora roku, dwóch lat pewnie zaboksowałby po raz drugi o Mistrzostwo Świata, jeśli by nie gdzieś nie w międzyczasie się nie zastopował, czy jakiś występ go nie zastopował, czy kontuzja. No to jest trudny moment i oczywiście Michał Cieślak walczył już między innymi z Ilungą Makabu czy z Lawrence'em Okolim i teraz czeka na to, żeby walczyć o pełnoprawne Mistrzostwo Świata. Niektórzy dostają te walki dosyć szybciej, niektórzy mają z tym problem. Mateusz generalnie to jest trudny do, do boksowania zawodnik. Oczywiście mówi się o tym, że pewnie to wykończenie mogłoby być lepsze, że właśnie kiedy trzeba postawić tę kropkę A i to może rzeczywiście rywal ma tu łatwe zadanie, bo Mateuszowi pewnie może tego ciutkę brakować, czy chociażby w walce z Tonym Bellew, czy właśnie z, z pierwszym starciu z Kalengą. Natomiast no, generalnie pokazał w tej walce, że to nie jest, z Billamem Smithem pokazał, że no, będzie robił dalej problem e, przeciwnikom i może po prostu e, tych problemów być dużo więcej. Może też e, rozkręcić się i e, zwiększyć intensywność, e, gdzie w tych mniejszych walkach nie, niekoniecznie to musiał robić, ale to akurat narzucił sobie nieprawdopodobną e, presję czy tempo. E, Skończyło się oczywiście kontuzją, więc trudno wyrokować, jakby się to skończyło w kolejnych rundach, czy Mateusz wytrzymałby ten, ten tempo e, i co by zrobił Billam Smith. No po tej walce, czy to ludzie z Boxreka, czy z, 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 z ludzie z Boxer, Federacji Boxer, e, czy, czy z innych organizacji, ludzie, którzy gdzieś tam e, są blisko najważniejszych zawodników kategorii Cruiser, pewnie oprócz Opetai, bo Opetaia się raczej nie boi nikogo, e, no też zobaczyli, że dobrowolnej obronie Masternak, no może być oczywiście, ale raczej byśmy szukali czegoś innego, tak? Tutaj była dobrowolna obrona, przypominam, pewnie trochę też powiązane konotacje pewnie z walką Różański, Babić, tam była współpraca z, z Benem Shalomem i tutaj Brytyjczycy przyjechali do Rzeszowa, do, do, do Jasionki i tutaj były też e, świetna zorganizowana gala, pewnie jakieś takie powiązania oczywiście były. E, Ostatecznie te walki z Opetają nie było, było właśnie starcie z Billamem Smithem.
Boks, szczególnie w polskim wydaniu, bardzo uczy cierpliwości. To, to nie przychodzi łatwo. Nie ma tutaj takiej sytuacji jak z Donem Kingiem dwadzieścia lat temu, kiedy Andrzej Gołota w przeciągu dwóch lat miał trzy walki o Mistrzostwo Świata. No, tylko że Don King wtedy miał praktycznie całą wagę ciężką pod sobą, miał wielu zawodników, mistrzów i można było sobie to rotować. Gołota dostawał zdecydowanie mniejsze pieniądze niż dostawał nigdzie indziej, ale miał po prostu walki o Mistrzostwo Świata, mógł się sprawdzić. Jak się to skończyło, to, to wiemy, dwie walki, kontrowersyjne werdykty i, i ten trzecia porażka z Lamonem, z Lamonem Brewsterem bardzo szybko, bo już w pierwszej rundzie. Tutaj jest zupełnie inaczej. Ciężko powiedzieć, czy Andrzej Wasilewski i Jacek Sztolągowski mogliby zrobić coś więcej. Wydaje mi się, że chyba nie, że po prostu musiałyby się pojawić jakieś większe pieniądze, yy, zrobić coś w Polsce z pasami regionalnymi być może, żeby jak najszybciej gdzieś rzucić yy, Masternaka do, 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 do bardzo wysokich miejsc w rankingu, no albo po prostu wziąć walkę i też wziąć finansowanie, bo teraz jeśli doszłoby do tej walki z, z Mosqueą, no to prawdopodobnie pieniądze musiały być na rywala wydane duże, albo przynajmniej takie no bardzo solidne. Starcie z Whiteleyem, no nieoficjalnie wiadomo, że Masternak tam nie, nie dostał żadnych wielkich pieniędzy. To po prostu była krótka piłka. My robimy walkę eliminacyjną o pas eliminacyjną w Polsce. Będzie Polska, musi przyjechać z Australii czy z Nowej Zelandii. Rywal przyjdzie na konferencję prasową, ale walki nie ma u niego, tylko jest w Polsce. Za to trzeba mu zapłacić porządnie, żeby on tutaj przyjechał, żeby on stoczył tutaj ten pojedynek. No w innym przypadku będziemy musieli walczyć za granicą, a tu już chcemy zrobić pod nas, tak żeby było po prostu e, mniej stresu, lepiej dla, dla pięściarza. Czyli teraz wygrywasz eliminator, nie dostajesz większych pieniędzy, ale będziesz miał walkę o Mistrzostwo Świata i wtedy będziesz mógł zarobić. Pewnie taka sytuacja może być też tutaj. Generalnie walki Polaków e, o Mistrzostwo Świata czy Mistrzostwo Europy organizowane w Polsce nie przynoszą wielkich pieniędzy polskim zawodnikom, gospodarzom. Trzeba zawsze wydać większe pieniądze rywalom. I tak było za czasów czy to Krzysia Głowackiego, gdzie jakiś eliminator trzeba było zrobić, nie wiem, chyba z Nurim Sefer, może z Nurim Seferim? Ale, tak, no, Nurim Seferim. Domy, chyba gdzieś, czy to było, już nie pamiętam, na północy Polski ta walka i czy to była starcie w Poznaniu w dwa tysiące siedemnastym roku Włodarczyka z Noelem Geborem. No domyślamy się, że Krzysiek Diablo Włodarczyk nie dostał jakichś tak niebotycznych pieniędzy, po prostu to było takim plusem, że można zrobić walkę eliminacyjną w Polsce i doprowadzić do walki o Mistrzostwo Świata, no pewnie już za granicą, dwa tysiące ósmy albo dziewiąty rok, Delvin Rodriguez, Rafał Jackiewicz, podobna sytuacja, to też domyślamy się, że Rafał nie dostał jakichś wielkich pieniędzy. No na tym to polega, że większość rzeczy, większość finansowania musi pójść na gaże dla przeciwnika, na zorganizowanie tego wszystkiego, na zorganizowanie oficjeli, opłacenie organizacji, żeby tu przyjechała, sędziów, hoteli, wszystkiego, co, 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 co wokół trzeba zrobić i też trzeba ułożyć kartę, zorganizować sponsorów, więc tutaj pięściarz, gospodarz teoretycznie ma fajnie, bo może walczyć o um, u siebie, ale jeśli chodzi o finansowanie, to dopiero zawalczysz o mistrzostwo świata, to wtedy z tej walki zarobisz więcej. Myślę, że podobnie będzie tutaj, ale no Mateusz raczej wie doskonale, że to jest taka jego ostatnia szansa. Niektórzy spodziewali się, ja też byłem taki trochę sceptyczny, uważałem, że chyba Mateusz już nigdy nie zawalczy o mistrzostwo świata. Bo po pierwsze, pewnie gdyby był taki zadziorny i chciał jeszcze przez wiele lat tutaj walczyć, nawet jeśli jest rocznik osiemdziesiąty siódmy i to jest trzydzieści osiem lat, no ale widzimy, że Mateusz po pierwsze ma, ma, ma swoją rodzinę, ma swoje biznesy, ma dla kogo żyć, ma też pracę wokół, nie tylko jako trener, ale też pracował w wojsku, więc no, po prostu miał różne możliwości takie, żeby sobie te, z tego boksu zawodowego już zrezygnować i przejść już w kierunku albo bycia trenerem, albo, albo posiadania swojego biznesu wraz na przykład z małżonką. I, i trudno sobie wyobrazić, trudno było sobie wyobrazić, żeby Mateusz teraz przez kolejne pięć lat jeszcze czekał na ten y, swój, y, swój strzał, czyli drugą walkę o Mistrzostwo Świata. Sam zresztą o tym przekonywał, mówił o tym, że właśnie, że ten dwa tysiące dwudziesty czwarty może być jego ostatnim rokiem. To było akurat za wcześnie, bo widać było, że jeśli chce jeszcze walczyć o Mistrzostwo Świata, no to musiałby sobie zrobić jeszcze tą, ten czas, wydłużyć tak do minimum trzech lat. W tym roku w grudniu mija dwa lata od tej walki z Billamem Smithem, na razie jest to półtora roku, no troszeczkę więcej niż półtora roku i teraz po prostu trzeba poczekać. Oby ta walka w październiku, czwartego października wyszła, oby Mateusz został mistrzem Europy, chociaż muszę przyznać, że ten rywal jest dużo trudniejszy i, i będzie to cięższe zadanie niż miał chociażby Michał Cieślak, który też o Mistrzostwo Europy walczył, też je zdobywał. Ten rywal walczył z Breżą przez na, na, na dystansie dwunastu rund, nie potrafił go skończyć przed. Michał tego Breżą skończył w Polsce. Miał też kilka fajnych innych pojedynków, trochę takich fizycznych. Zobaczymy, jak, ich, jak, jak sobie Mateusz by poradził. Czekamy na ogłoszenie tego pojedynku. Miejmy nadzieję, że tak się wydarzy, bo z drugiej strony trudno e, widzieć jakieś perspektywy w kategorii junior ciężkiej tu i teraz dla Mateusza. Zbyt dużo burdelu jest w kategorii w, w Federacji W B C, zbyt dużo się dzieje. Jeszcze tutaj wchodzi Ramirez, wchodzi Opetaja. No nie jest tutaj, nie będzie tutaj łatwo. Słyszałem też, że to tu się mówiło, że być może Mateusz będzie, zawalczyłby w kategorii Bridger, że no, mamy oczywiście mistrza Diablo Włodarczyka. Mateusz też tak mówił, że może chciałby z nim zawalczyć. Z drugiej strony gdzieś jeszcze się mówiło o tej federacji W B A, ale tak jak gdzieś tam słyszałem mimochodem, no to gdzieś ta federacja W B A jest raczej na bocznicy. Są tam powiązania mocno rosyjskie.
Dużo przypadków jest w tych rankingach, widzimy też to na przykładzie światowym, no od lat po prostu są problemy, czy chociażby z Fresem Oquendo, który gdzieś tam mm, sądowo sobie gdzieś tam wywalczył i obawiano się, prawdopodobnie się obawiano tego, żeby, żeby go wy-, że po wyrzuceniu go z rankingu, mimo że nie walczy, mimo że tam była ta walka w Groznym i, i potem była taka długa przerwa, no że po prostu nie, lepiej go nie wyrzucajmy, niech on tam w tym rankingu będzie, oczywiście się nic potem nie wydarzyło, lata mijały. No, takie są rankingi W B A, teraz też są chyba większe problemy z tą federacją, więc nie sądzę, żeby polscy zawodnicy bardzo mocno mknęli do tego, żeby walczyć o ten pas W B A. Gdzieś się chyba tam mówiło o tym, Mateusz to wspominał o tym w Super Expressie, o walce o chyba tymczasowe Mistrzostwo Świata W B A w kategorii Bridger. No ale jeśli jest taka szansa walki o pas mistrza Europy, to jest to ciekawa opcja. Oczywiście Mateusz był już mistrzem Europy, wygrał z Juho Hapoją w dwa tysiące dwunastym roku, jeszcze jako zawodnik Sauerland Event bardzo szybko wtedy, bo chyba w ciągu roku Mateusz od podpisania kontraktu z Sauerlandem został mistrzem Europy. Potem wiadomo, jak to było, bo walka z Drozdem, no i kilka innych pojedynków, chociażby z Kalengą czy, czy z Beliu, szczególnie szkoda tej walki z Kalengą. Więc to Mistrzostwo Europy jest takie troszkę poboczne. To nie jest tak, że ta, ta walka, ten pas jest niebotycznie ważny, ani dla Mateusza pewnie jest jakoś bardzo istotny, ale chodzi o to, co da w przyszłości, że jednak negocjowanie z pozycji bycia mistrzem Europy i zabrania potencjalnemu przegranemu e, miejsc rankingowych, tak? No bo pamiętamy, że Kamil Szeremeta walczył e, a Alessandro Goddim bodajże, to Goddi był wtedy w jednym z federacji, chyba, chyba I B F albo W B A, już nie pamiętam, był wysoko, był chyba piąty, szósty, siódmy i po prostu Szeremeta zajął jego miejsce. Oczywiście został mistrzem Europy, ale zajął jego miejsce, potem pewnie to mogło mu trochę pomóc, tak? Wejście do rankingów, pokazanie się, no jednak te rankingi możemy się śmiać, możemy mówić, że to są paski od spodni, czasami regionalne, no ale jeśli dostaniemy jakiś pas w stawce interkontynentalnej, to możemy być w piętnastym rankingu, w dziesiątym rankingu nawet i możemy zdobyć prawa pretendenta i przy dobrowolnej obronie, przy braku laku można dostać walkę o e, tytuł. Przeróżne były możliwości, pamiętam Maciej Zegan kiedyś zdobył pas, chyba Andrzej Grajewski mu sfinansował, czy już nie pamiętam jak to wyglądało, ale bo pas W B O Intercontinental, gdzieś na Diamond Boxing Night taka walka była w marcu chyba na Spodku w dwa tysiące dziesiątym roku i, i też później się mówiło, że może będzie walczył o pas W B O, chyba wtedy telewizja Sky Sport nie zgodziła się na Zegana, powiedziała, że nazwisko jest za małe za, to na tu i teraz dla, dla mistrza z Wielkiej Brytanii. Ostatecznie do tej walki nie doszło, ale takie walki właśnie mogą być, mogą się pojawić. Eduard Trojanowski, który pokonywał Zegana i zdobył ten pas W B O Intercontinental, po jakimś czasie później też mógł mu to więcej dać. Już nie mówię o Krzyśku Głowackim, który W dwa tysiące dwunastym roku w sierpniu zawalczył o pas W B O Intercontinental i po trzech latach zawalczył o Mistrzostwo Świata i został mistrzem świata. Po tej walce pierwszej, właśnie chyba to była w Międzyzdrojach, Głowacki od razu znalazł się w rankingu W B O i z niego nie wyszedł przez kolejne lata. W dwa tysiące piętnastym zaboksował w eliminatorze chyba wiosną, a latem w sierpniu wielka walka z Hukiem w Nowym Jorku i knockout w jedenastej rundzie, także no, trzeba brać pod uwagę te walki i Mistrzostwo Europy też jest z tym, z tym wszystkim powiązane, współpraca z Federacją W B C, ale też, też po prostu mistrzowie, pretendenci, ale też przede wszystkim mistrzowie są często w rankingach światowych, wtedy jeśli się ich pokona i to jeszcze w świetnym stylu, to, to można zabrać przegranemu te miejsca w rankingu i zająć jego miejsce. To jest fajna, ciekawa opcja. Widzimy się w następnym odcinku. Na pewno pojawię się w październiku na tej gali w Zakopanem. Mam nadzieję, że zobaczę walkę o Mistrzostwo Europy, a nie po prostu walkę rankingową, że to będzie walka właśnie Mateusza Masternaka, że Mateusz zdobędzie Mistrzostwo Europy i że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku po raz drugi w karierze zawalczy o Mistrzostwo Świata i tym razem zostanie czempionem kategorii Cruiser. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji. Przepraszam, że, że troszkę ta przerwa trwa. Często wykorzystuję po prostu to, że jestem na jakichś galach, to i wtedy na, na coś, coś dla Was nagrywam. Na co dzień pracuję w przeglądzie sportowym, zajmuję się głównie w dziale piłki nożnej. Oczywiście ten boks też jest, ale tego boksu też do gazety czy do online no niewiele się mieści, tak? Ta, ten, ta miejsc, te, tego miejsca nie jest zbyt dużo w gazecie i, i często te, tylko te najważniejsze tematy mogą wchodzić ze sportów w walki. Będę starał się, żeby tych materiałów po prostu było więcej. Za dziś dziękuję i wszystkich pozdrawiam, zachęcam do komentowania i pozdrawiam. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć.